Cześć! Dzisiaj pierwszy odcinek o parkach kieszonkowych, a zanim wyruszymy w podróż po parkach kieszonkowych, parę słów na temat właśnie takowych parków. Więc parki kieszonkowe są to tak zwane mikroparki, które największą powierzchnię mogą mieć 5000 m2. Parki kieszonkowe mają za zadanie być enklawą w mocno zabudowanym terenie. Najczęściej znajdują się na małych, niewielkich działkach w nieregularnych kształtach i mają być tak zwaną enklawą, w której możesz usiąść, odpocząć wśród zieleni, odpocząć od miejskiego zgiełku, ale i nie tylko, ponieważ parki te mogą być usytuowane na terenach miejskich, przedmiejskich bądź też wiejskich. Na terenach takich parków mogą być małe place zabaw. Takie parki mogą mieć charakter edukacyjny, o którym dowiecie się jeszcze w tym filmie, jak również mogą być lokowane wokół rzeźb, instalacji artystycznych, różnego rodzaju pomników, czy też miejsc pamięci. Jako ciekawostka, pierwszym parkiem kieszonkowym, który powstał na świecie, był park w USA, w Nowym Jorku dokładnie, w dzielnicy Manhattan. Powstał on w 1967 roku i ma powierzchnię 390 m2. Charakteryzuje się sztucznym wodospadem, który jest jednocześnie ekranem akustycznym. Dodatkowo w Polsce inicjatywa parków kieszonkowych powstała dopiero w 2016 roku, kiedy to powstało na Zabłociu w dzielnicy Krakowa jeden park kieszonkowy, drugi w Łodzi. Natomiast w 2019 roku z inicjatywy budżetu obywatelskiego powstał park w dzielnicy Wilanów w Warszawie. Jeśli jesteście zainteresowani dalszą historią parków i chcecie pogłębić tematykę parków i czy od 2019 roku liczba parków w Polsce się poszerzyła, to zapraszam do dyskusji w komentarzu. A teraz zapraszam na wycieczkę po dwóch pierwszych parkach kieszonkowych w Krakowie.
Cześć! Zapraszamy na serię parków kieszonkowych. No i zapraszamy do parku kieszonkowego
Niebiańskiego.
Niebiańskiego, tak, Ogrodu Niebiańskiego. No i tutaj mamy pergolię. Park jest stworzony od 2020 roku. Mamy hamaki. No okej, jest teraz zimno, ale no, jak jest ciepło, to tutaj bardzo dużo osób nawet podczas deszczu, jak lekko kropi, to sobie siedzi. A tu mamy jakieś coś, plac zabaw.
Drewniane wigwamy są i taki mały plac zabaw, gdzie są ławki, owszem, i stoliczek na wymiar dziecięcy, ale z napisem sklep, więc naprawdę można się bawić.
Tak jest. I po drugiej <laughs> stronie mamy hamak, na którym możemy odpoczywać.
Dzisiaj mamy trochę słoneczka.
Tak jest, więc można bez problemu posiedzieć. No i tutaj mam,
Wegetacja jeszcze nie ruszyła, ale patrzcie, tutaj mamy ławki.
które jednocześnie są huśtawkami.
Dokładnie. Warto też powiedzieć, że drzewa, które tutaj są posadzone, niektóre były, ale niektóre są dopiero posadzone i będą rosły.
Mhm.
Jest też takie miejsce, jeśli ktoś by chciał sobie zrobić mały, krótki biwak, posiedzieć w słoneczku, to oczywiście można.
Tak. Tak zwana polana piknikowa.
O, jak dobrze, w tym słoneczku.
No i patrzcie, jak można wypoczywać. Beztrosko. Serdecznie zapraszamy. I tutaj zaraz zobaczycie kieszonkowy park Ogród Wiewiórkowy. Przy tym parku natomiast jest pewna informacja odnośnie rozmieszczenia elementów, więc bardzo serdecznie zapraszamy. Wszelkie lokalizacje oczywiście będą w opisie filmu. No i tutaj wygląda to, jak to poprzednio wyglądało i teraz wygląda. Tak. I tutaj macie cały ten park z ławeczkami, z wiewiórkami, na razie sztucznymi, ale pewnie żywymi też. Chodźmy zobaczyć, co się kryje w parku kieszonkowym Ogród Wiewiórkowy. Tak, dobrze mówię, dobrze mówię. Ojać.
Tutaj macie stoliczki, tu macie kolejne stoliczki, a za kolejną bramą jest fajny plac zabaw. Plac zabaw z różnym ogrodem doświadczeń i z różnymi zabawami związanymi z naturą. Między innymi tutaj mamy jakieś jedno zadanie. I tu jest informacja o tym, jak też trochę o dendrologii, trochę o przyrodzie. Także dzieciaki, tam w oddali mama, dzieciaki mogą się pobawić i jednocześnie się czegoś nauczyć o wiewiórkach, o naturze. I widzicie, i tam macie też zarąbistą huśtawkę. Wszystko wśród drzew, w środku osiedla. Mały, bo mały, ale zawsze jakaś enklawa do wypoczynku, ażeby poczuć się jak w swoim własnym ogrodzie. Mieszkasz w bloku, idziesz do takiego parku kieszonkowego i czujesz się jak w ogrodzie. Dobra, powoli będziemy wychodzić, więc ja na razie zmykam do następnego parku kieszonkowego.